Cześć. Dzisiaj coś, co może całkowicie odmienić pisanie wypracowań maturalnych. Mam na myśli prostą, ale naprawdę potężną technikę. Porozmawiamy o tym, jak sensownie wplatać kontekst, czyli ten element, który, no cóż, często sprawia niemało problemów. Okej, to zacznijmy od sedna. Wszyscy wiemy, że kontekst jest kluczowy, prawda? Ale jak go właściwie użyć, żeby nie wyglądał, jakby był doklejony na siłę?
No właśnie. To jest to pytanie, które chyba spędza sen z powiek każdej osobie przed maturą. Jak sprawić, żeby odwołanie do innego tekstu, no, żeby ono faktycznie coś wnosiło i wzmacniało argument, a nie było tylko takim pustym dopiskiem na boku?
I w tym cały problem, prawda? Rada użyj kontekstu jest niby prosta, ale co z tego, skoro często brakuje takiej konkretnej instrukcji, jak to zrobić krok po kroku, żeby to naprawdę zadziałało i, no, przyniosło punkty.
Ale spokojnie, jest na to sposób. I to prosty, niemal mechaniczny. Okazuje się, że klucz do rozwiązania tego problemu jest zaskakująco krótki. Tak, dokładnie. Dwa. Dwa zdania. Tyle wystarczy, żeby kontekst z jakiegoś dodatku stał się potężnym narzędziem w argumentacji. Zobaczmy, jak to działa.
Spójrzmy, jakie to proste. Cały mechanizm opiera się na dwóch krokach. Pierwszy krok – mówimy, co przywołujemy. Drugi krok – wyjaśniamy, po co to robimy. Koniec. To naprawdę cała filozofia.
Pierwsze zdanie to jest nasz fundament. Ma bardzo proste zadanie. Zasygnalizować, o jakim kontekście mowa i wskazać jeden, może dwa kluczowe elementy, które będą nam za chwilę potrzebne. Krótko, zwięźle i na temat.
A żeby było jeszcze łatwiej, mamy tu takie gotowe zwroty wytrychy. To są praktyczne szablony, które pozwalają płynnie i naprawdę elegancko wprowadzić każdy kontekst do pracy.
I teraz, uwaga, bo to jest najważniejsza część, drugie zdanie. To jest ten element, który sprawia, że kontekst nagle zaczyna działać. Bez tego to tylko taka ciekawostka. To zdanie buduje solidny most między kontekstem a naszą główną tezą.
I znowu, jest tu zestaw potężnych narzędzi. Te zwroty to takie magiczne łączniki. To one wprost pokazują egzaminatorowi: hej, wiem, po co to przywołuję. To one udowadniają, że całe myślenie jest precyzyjne i celowe.
Dobra, teoria teorią, ale zobaczmy, jak ta formuła sprawdza się w akcji. Przykłady najlepiej pokażą jej siłę.
Na pierwszy ogień weźmy coś ambitniejszego, kontekst filozoficzny. Zobaczmy, jak można wykorzystać myśl stoicką w analizie literackiej.
I proszę, to jest idealna ilustracja naszej formuły. Najpierw mamy co, wprowadzamy myśl stoicką o spokoju wobec trudności, a zaraz potem po co. Łączymy to z dojrzewaniem bohatera. Proste, prawda? Kontekst jest w stu procentach funkcjonalny.
Okej, zobaczmy drugi przykład, tym razem z mitologii. To przecież maturalny klasyk, więc warto zobaczyć, czy ta sama prosta formuła zadziała i tutaj.
I znowu ten sam niezawodny schemat. Najpierw co? Przywołujemy motyw poświęcenia z mitu o Prometeuszu. A zaraz potem po co? Wyjaśniamy, że dzięki temu lepiej rozumiemy ideę przemiany. Kontekst znowu idealnie wspiera argument.
No dobrze, był problem, jest formuła i są przykłady. Czas zebrać to wszystko w jeden uniwersalny klucz, który można zabrać ze sobą.
A oto i on! Podsumowanie w pigułce. Uniwersalny szablon. To jest gotowa struktura, którą można wkleić do każdej pracy, podmieniając tylko treść. To gwarantuje, że kontekst zawsze, ale to zawsze będzie funkcjonalny.
Warto zapamiętać ten schemat. To nie jest jakaś mglista porada w stylu dodaj kontekst. To jest konkretne, niezawodne narzędzie, które pozwala świadomie i precyzyjnie budować każdą argumentację. I na koniec pytanie do przemyślenia. Mając to narzędzie w ręku, jaki kontekst jako pierwszy przychodzi na myśl, żeby go użyć w najbliższym wypracowaniu?